Cześć, właśnie teraz, właśnie w tym momencie jestem przy przekopie Mierzei Wiślanej. On oczywiście jest już otwarty, a ja chciałem Wam pokazać, jak to funkcjonuje, jakie statki tu pływają i czy cokolwiek tu pływa. Tu, jak widzicie, most jest otwarty jeden. Tutaj ciężko mi powiedzieć, jaki to jest typ statku, ale na pewno nie pasażerski. Tu kolejny. O, tutaj, tu dokładnie. I tutaj most jest zamknięty, czyli dla samochodów przejezdny. A my jesteśmy w miejscowości, która niegdyś się nazywała Nowy Świat. Widzicie, na kapitanacie portu jest taka miejscowość wpisana. Nowy Świat. Nowy Świat, tutaj ta miejscowość funkcjonowała praktycznie dokładnie w tym miejscu do 1945 roku, kiedy została opuszczona i przestała istnieć. Jakbyście chcieli zobaczyć, co jest za mną, to zaraz Wam pokażę. Trochę oddalę. Za mną, podobnie jak daleko przede mną, jest ciemny las. Dziś już tutaj jest, że tak powiem, ciemno. No słuchajcie, to chciałem Wam ten fragment pokazać, żebyście zobaczyli, co jest na Mierzei Wiślanej, jak funkcjonuje przekop Mierzei Wiślanej. Jeden most, jak widzicie, jest otwarty, drugi jest przejezdny, a tutaj jest taki punkt widokowy. Do zobaczenia, do usłyszenia na kolejnej relacji. Pozdrawiam serdecznie.